Witajcie, drodzy słuchacze, w dzisiejszym materiale. Witam was w drugim odcinku maratonu. W poprzednim podcaście wbiliście 200 łapek w górę, więc tutaj progiem jest 300. Od momentu, gdy przekroczymy ten próg, kolejnego dnia o godzinie 18 pojawi się następny materiał. Jednak przechodząc do dzisiejszego tematu, to co dzisiaj wam przedstawię nie ma za bardzo podłoża duchowego, czy też nawiedzonego. Chociaż sami zdecydujecie. Jednak historia jest na tyle przerażająca, że postanowiłem wam ją opowiedzieć. A mowa tutaj o fikcji, która przerodziła się w prawdziwy koszmar dla jednej z rodzin. Sytuacji, która miała miejsce nie tak dawno, bo zaledwie 10 lat temu w 2014 roku. Opowiem wam o prawdziwej historii Slendermana. Jak pewnie wielu z was wie, w dzisiejszej popkulturze większość młodych ludzi zna grę i postać Slendermana. Wysoki, 2,5-metrowy mężczyzna ubrany w garnitur bez twarzy, który jest postacią z creepypast internetowych. Jak się jednak zaczęła jego historia? Postać tego przerażającego bytu została stworzona przez jednego z użytkowników portalu Something Awful. Jest to amerykańskie forum internetowe skupiające różnego rodzaju wpisy, fora, artykuły, cyfrowe edytowane zdjęcia i humorystyczne recenzje mediów w jednym miejscu. To właśnie tam, 10 czerwca 2009 roku, powstała postać Slendermana, człowieka bez twarzy. Stworzył ją użytkownik Eric Knudsen, znany również jako Victor Surge. Ten wysoki humanoid stał się nieodłączną częścią popkultury, a zarazem stworzeniem, tworem, które prześladuje, powoduje traumę u ludzi, czy też porywa dzieci. Jego fenomen wzrósł do takiej wielkości, że stworzono na jego podstawie gry komputerowe, filmy, seriale oraz różnego rodzaju sztukę. Co najciekawsze, niektórzy nie wiedzą, ale nawet Enderman w grze Minecraft jest wzorowany na postaci Slendermana. Jednak tak naprawdę od 2014 roku jego postać zaczęła napawać strachem nie tylko dzieci, ale i dorosłych. To właśnie wtedy zaczęły się dziać sytuacje, które spowodowały, że rodzice zaczęli się bać wypuszczać swoje dzieci z domu, czy to do sklepu, czy na plac zabaw, a nawet do szkoły.
Mamy 31 maja 2014 roku. Na policji w Wisconsin, a dokładniej Waukesha, jeden z funkcjonariuszy odebrał zawiadomienie o zdarzeniu, które zmroziło mu krew w żyłach. Dzwonił mężczyzna, który spotkał dziewczynkę całą zakrwawioną. Mówiła, że ma 12 lat. Została dźgnięta nożem wiele razy i ma okropne problemy z oddychaniem i utrzymaniem się na nogach, dlatego leży. Gdy na miejsce przyjechali ratownicy medyczni, okazało się, że ofiara została dźgnięta nożem w ramiona, nogi oraz wielokrotnie w brzuch. W tamtym czasie uważano, że ostrze ma około 11 cm. Łącznie 19 dźgnięć, co wskazywało na bardzo brutalny charakter zbrodni. A na imię ma Peyton Isabel Leutner. Ten mężczyzna, który ją znalazł, to Greg Steinberg, który w trakcie przejażdżki na rowerze zauważył dziewczynkę leżącą na poboczu i krwawiącą. W późniejszych relacjach i dokumentacjach możemy się dowiedzieć, że Peyton spotkał cud, że przeżyła, gdyż jedna z ran znajdowała się dosłownie 5 mm od serca, a druga 2 mm od głównej aorty. Wraz z Peyton do klasy chodziły również jej dwie koleżanki, Morgan Geyser oraz Anissa Weier, jej rówieśniczki. Dziewczynki były zafascynowane stroną The Creepypasta Wiki, na której znalazły wpisy o Slendermanie. Wtedy zaczęły się zagłębiać w temat tej postaci, czytać wymyślone historie i zdarzenia, które inni użytkownicy platformy publikowali na creepypastach. Peyton to aż tak nie zaciekawiło, więc się w ogóle w to nie wkręciła. Natomiast Morgan żyła tym z dnia na dzień. Pewnego dnia dziewczynki po szkole, a mowa tutaj o Morgan i Anis, spotkały się i rozmawiały o tym, co dzień wcześniej przeczytały. A na stronie było napisane, że Slenderman ma swoich pomocników, sługi, których werbuje. Jednak zanim to zrobi, musi sprawdzić, czy się nadają. Wtedy jedna z dziewczynek, a dokładniej Morgan, zaproponowała, że obie powinny zostać jego pomocniczkami. Po chwili dziewczynki obmyśliły plan, który według nich miał im pozwolić na dołączenie do sług tego bytu. To, co trzeba było zrobić, to zabić ich koleżankę Bellę, co udowodniłoby, że są godne.
Peyton w internecie miała wtedy nickname Bella, więc wiemy na pewno, że od samego początku chodziło właśnie o nią. Co więcej, wielokrotnie mówiły, że widziały, jak ten humanoid śledzi je, gdy wracają do domu. Obserwuje, czy są odpowiednie dla niego. Po 6 miesiącach planowania zbrodni nadarzyła się idealna okazja, by wypełnić ich plan. Jednak odbiegał on od pierwotnego. Początkowo miało to wyglądać tak, że Peyton przyjdzie na nocowanie do jednej z nich. One odpalą kamerę, zwiążą ją, zakleją jej taśmą buzię, żeby nie wydawała żadnego dźwięku, a następnie podczas kręcenia zabiją ją nożem. Jednak tamtego dnia w szkole jedna z dziewczynek zaproponowała piżama party u siebie w domu. Więc pozostałe dwie wyraziły duże zainteresowanie tym pomysłem. Zanim miało odbyć się spotkanie, zadecydowały, że pójdą do lasu pobawić się w chowanego. Niestety, takiej okazji Morgan i Anis nie przepuściły. Dziewczynki poszły do pobliskiego lasu i w momencie, kiedy Morgan miała szukać, doszło do tragedii. Zdecydowały, że teraz albo nigdy, bo Slenderman się gniewa i jeśli one tego nie zrobią, to on zabije je oraz ich rodziny. Podeszły do bezbronnej koleżanki. Jedna z dziewczynek wskoczyła na nią i trzymała ją, a druga wbijała 13-centymetrowy nóż w jej ciało. Krzyk był przeraźliwy. Dziewczynka padła na ziemię, a napastniczka dalej w nią wbijała ostrze. Morgan po amoku, w którym była, powiedziała, że tamta ma leżeć na ziemi, a ona z Anis pójdą i sprowadzą pomoc. Na sam koniec, gdy już odchodziły, powiedziała cichym głosem: przepraszam. Niestety, dziewczynki nie wezwały żadnej pomocy, tylko odeszły z miejsca zbrodni. Podczas przesłuchania przyznały się, że po prostu odeszły, żeby nie patrzeć, jak ich koleżanka umiera, i specjalnie nie sprowadziły pomocy, bo chciały dopełnić celu, który sobie wyznaczyły. 12-letnia ofiara stwierdziła, że musi wydostać się za wszelką cenę z tego lasu, więc zaczęła się czołgać aż do drogi, gdzie znalazł ją Greg Steinberg. Po paru dziesięciu minutach karetka zabrała dziewczynkę do szpitala, gdzie lekarze podjęli się 6-godzinnej operacji dziewczynki. A i tak mówiło się, że był to istny cud, że przeżyła.
W trakcie operacji, gdy policja posiadała już wszystkie potrzebne informacje od dziewczynki, zaczęło się poszukiwanie niedoszłych morderczyń. Obława trwała 5 godzin, a dwie dwunastolatki policja znalazła w pobliżu Steinhafels Furniture Store na autostradzie międzystanowej 94. Jest to prawie 8 kilometrów od miejsca zdarzenia. Przy dziewczynkach, a dokładniej w plecaku jednej z nich, znaleziono nóż, którym dokonały zbrodni. Zapytane, dokąd szły, odpowiedziały, że podróżują, aby spotkać się ze Slendermanem w jego domu, zwanym Slender Mansion, w Nicolet National Forest. Jest to 320 kilometrów od miejsca, w którym zostały zatrzymane. Podczas przesłuchań historie dziewczynek się pokrywały. Zapytane, dlaczego to się stało, odpowiedziały tak samo. W odpowiedzi, gdzie podróżowały, funkcjonariusze również usłyszeli te same zeznania. Jednak gdy doszło do pytania, kto dźgał dziewczynę, zaczęły tworzyć się komplikacje. Najpierw od Anis usłyszeli, że to ona. Jednak potem powiedziała, że jednak nie, bo jest zbyt wrażliwa i nie mogłaby zrobić czegoś takiego. Natomiast przy tym samym pytaniu u drugiej dziewczynki usłyszeli, że powiedziała, jak bardzo jest to konieczne, że nie potrafi wyjaśnić dlaczego, jednak musiało się to wydarzyć i tak się stało. A potem zaczęła wskazywać, że to jej koleżanka kazała im popełnić tę zbrodnię. Morgan powiedziała, że Anis krzyczała do niej, żeby sprawdzała, czy aby na pewno Bella nie ucieknie w trakcie składania z niej ofiary dla Slendermana. Późniejsze badania wykazały, że obie dziewczynki są chore. Morgan Geyser ma schizofrenię i psychozę, natomiast Anissa Weier zaburzenia urojeniowe oraz depresję. Jednak czy takie osoby mogłyby planować taką zbrodnię przez 6 miesięcy, a dodatkowo wyszukiwać w internecie hasła, jak w przypadku Morgan, które brzmiały jak nie zostać obarczonym za morderstwo, czy też jaki może być ze mnie wariat? Podczas przeszukiwania pokoju dziewczynki natknęli się na rysunki, w których wielokrotnie widniał pentagram, a co więcej, na jednej z lalek, a dokładniej jej brzuchu, również widać było czerwony okrąg z odwróconą pięcioramienną gwiazdą. Rysunki, na których widniały napisy śmierć, cierpienie, czy też ludzie z iksami zamiast oczu, a niektórzy bez głowy.
Podczas przesłuchania to Morgan wydawała się spokojna i opanowana, tak jakby wszystko rozumiała, co uczyniła i działała w pełni świadomie. Co więcej, nie okazywała skruchy ani żadnego żalu za to, co się stało. Mówiła, że zachowały się nieostrożnie. Wiedziała, że to się stanie oraz że będą z tego kłopoty. Z kolei Anisa zachowywała się jak na swój wiek, czyli 12-letnie dziecko. Miała wyrzuty sumienia, co prawda niewielkie, jednak miała. Mówiła, że podczas gdy Peyton leżała i krzyczała z bólu na ziemi, ona musiała odwrócić wzrok, bo była zbyt miękka, by na to patrzeć. W 2016 roku, kiedy batalia sądowa już trwała, sąd zadecydował, że 14-latki będą sądzone jak dorosłe. Mimo to rozprawy sądowe nadal trwały. W 2017 roku Anisa podczas kolejnej rozprawy przyznała się do usiłowania umyślnego zabójstwa drugiego stopnia. Jednak chciała ona procesu przed sądem, który pozwoli określić, czy jej choroba psychiczna usprawiedliwia ją do odpowiedzialności karnej. Ława przysięgłych zgodziła się na to i również popierała zdanie, że dziewczyna nie powinna iść do więzienia z powodu jej choroby psychicznej. Wtedy stwierdzono, że powinna zostać umieszczona w Instytucie Zdrowia Psychicznego Winnebago. W tym samym miesiącu rozprawę również miała Morgan, która przyznała się do usiłowania umyślnego zabójstwa pierwszego stopnia. Jednak w jej przypadku prokuratorzy nie skupili się na jej chorobie psychicznej, tylko starali się umieścić ją w zakładzie psychiatrycznym. Była to pierwsza rozprawa, na której Morgan się rozpłakała. Jednak w tym miejscu pragnę tutaj przytoczyć pewną rzecz, o której nigdy wcześniej nikt nie mówił ani nie rozpatrywał. Zanim ta cała sytuacja miała miejsce, a dziewczynki jeszcze nie dokonały decyzji, która odmieniła ich życie, okazuje się, że obie poprzez straszne historie zainteresowały się diabłem. Można było to dostrzec m.in. po Morgan i jej rysunkach pentagramów, które znalazła policja w jej pokoju. Jednak dodatkowo dziewczynki bawiły się tablicą Ouija, rzeczą, która ma pomagać w kontakcie między światem ludzi a duchowym. Chodzi o to, aby przywołać duchy, z którymi chcesz się komunikować, a one będą przesuwać planszę po planszy, aby przeliterować odpowiedzi na zadane pytania, aż w końcu one lub ty pożegnacie się, a duchy wrócą tam, skąd przybyły.
Wszystko to brzmi całkiem nieszkodliwie, ale wśród osób wierzących istnieje przekonanie, że tablice Ouija są niebezpiecznymi okultystycznymi bramami, które mogą prowadzić do opętania przez demony lub, co gorsza, samego diabła. Dziewczynki bawiły się wtedy, ale i też w trakcie, gdy odbywają leczenie w szpitalach, zakładach psychiatrycznych. W lipcu 2017 roku Anis Weir twierdziła, że jej łóżko ruszało się, a dodatkowo zły duch naciskał na nią, gdy ta spała. Nie mogła wstać ani wydać z siebie żadnego dźwięku. Z kolei inna więźniarka, która jest satanistką, rozmawiała z nią o tym, że jej współlokatorka z celi, czyli Morgan Geyser, jest opętana, a przygotowana przez nie domowej roboty tablica Ouija, którą mają w celi, tylko pomaga im kontaktować się z demonami. U dziewczyn zostały stwierdzone schorzenia, jednak czy nie ma tam też drugiego dna? W 2018 roku sąd wydał wyrok dla obu nastolatek. Geyser dostała 40 lat w zakładzie dla umysłowo chorych, natomiast Weir 25 lat. Historia dalej jest pisana. Peyton Isabel Leitner żyje i ma się dobrze. Po sytuacji sprzed 10 lat na jej skórze zostały drobne ślady. Jednak psychicznie dalej to przeżywa. A co wy sądzicie o tej sprawie? Dajcie znać. Natomiast ja z tego miejsca się z wami żegnam i dziękuję za przesłuchanie tego materiału. Mam nadzieję, że choć trochę się podobał i możliwe, że do kolejnego materiału już za chwilę. A jeśli nie, to do zobaczenia na moim Instagramie, Discordzie oraz w poniedziałek o 18:00 na kolejnym podcaście.